Kampanie i to, co się dzieje, są znakomitym odbiciem tego, co się dzieje w naszym życiu przede wszystkim. Także yy, widzimy, że zdrowie zaczyna być coraz większym priorytetem. Walka z rakiem, walka z chorobami, które w, jak, w jakiś sposób dziesiątkują ludzkość, jest yy, naprawdę, powiedziałbym, u szczytu yy, uwagi decydentów, co przejawia się we wszystkich kampaniach, które widzimy. I te kampanie yy, przede wszystkim mają jedno zadanie. Muszą w bardzo sprytny sposób dotrzeć do odbiorcy, ponieważ zdrowie peryferyzujemy. Nie jest to temat, który jest dla nas szczególnie ważny i myślę, że to jest kwestia nie tylko problemu w Polsce, ale problemu także na całym świecie. Czyli zaczynamy się martwić o to w momencie, w którym przydarza nam się coś złego, a tak jak tutaj widzieliśmy, jest bardzo wiele kampanii prewencyjnych, na które warto zwrócić uwagę i warto się w nie angażować. Jeżeli chodzi o generalny poziom konkursu, był on znacznie wyższy w tym roku, ze względu na to, że znacząco ograniczono liczbę nagród, która została przyznana w poszczególnych kategoriach i takie działanie zawsze prowadzi do tego, że w kolejnych latach ten konkurs będzie wyglądał trochę inaczej i zawsze każdy zgłaszający dwukrotnie zastanowi się, zanim zdecyduje się wysłać tę kampanię do Cannes. Konkurs był smutny. Był przede wszystkim o tych rzeczach, których nie lubimy widzieć w kampaniach. To nie były zabawne kampanie, to były kampanie, które dużo znaczą. Dużo znaczą zarówno dla ludzi, tak jak i dla rządów, tak jak i dla korporacji. Bardzo mało było tak zwanych happy campaigns, takich, że wszyscy cieszymy się z jakiejś konkretnej kwestii. Dosłownie chyba dwie takie tutaj przedstawiłem i uważam, że tak naprawdę znowu jest to odbicie tego, jak wygląda dzisiejszy świat, dzisiejsza sytuacja geopolityczna i to, że ludzkość zmaga się z całą masą problemów, co ma swój wyraz w tym, jaki również kształt ma konkurs.